Ale w koło jest wesoło Perfectu, Do kołyski Dżemu, Kryzysowa Narzeczona zespołu Lady Pank i inne kultowe kawałki. Najlepsze polskie rockowe covery zabrzmiały w Latoszynie Zdroju. Głośny koncert dał zespół Bosscy, grający znane i lubiane hity. Mocne brzmienie przyciągnęło wielu słuchaczy.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Było głośno za P R L-u, bardzo głośno, że cztery
Naprawdę warto się tak rozerwać w niedzielne popołudnie, bo jest bardzo fajnie.
Super jest.
miliony złotych.
Bardzo fajnie, bardzo mi się podoba.
Jeżeli ktoś ma jakieś drobne, to jak najbardziej można kupić, a jak nie, to można o tym.
I super śpiewa, super gra.
Bardzo dobra atmosfera. Zapraszamy wszystkich.
Ja zawsze jestem fanką takich polskich rockowych kawałków, to jestem zadowolona.
Politycznej, wszystkie gwiazdy ówczesnej sceny. Wracałem po dwóch miesiącach do domu i byłem niezadowolony, że wróciłem.
Bardzo fajna muzyka. No, po prostu moje gusta.
Ja lubię osiemdziesiąte lata.
A muzyka za jest.
Fajny pomysł, świetnie, że coś się dzieje. Uważam, że w ogóle na powiecie tutaj dębickim powinno być więcej, częściej, więcej atrakcji i możliwości zajęcia, zrobienia czegoś, zabrania dzieci, porobienia ciekawych rzeczy. Także świetny, fajny pomysł.
Wójt Stanisław Rokosz zapewnia, że imprezowych spotkań w Latoszynie z pewnością nie zabraknie.
Ja myślę, że to jest e, e, początek e, po prostu takich kompleksowych e, spotkań w Latoszynie Zdroju, bo e, wiemy, że woda leczy, wszyscy o tym wiemy, ale chcemy po prostu coś również i dla ducha i cieszymy się po prostu, że e, przychodzą, bawią się razem z nami, bo o to nam e, po prostu e, chodzi.
Ja pochodzę z lasu, także to są moje klimaty jak najbardziej. Dla was wszystkich. Moje miasto nocą.
Bardzo z tego tytułu się cieszymy.
Pochodzi z Ostrowa, ale teraz śpiewa w grupie Dżem.
Jak zapowiadaliśmy, te nasze weekendy muzyczne będą ciągle w Latoszynie Zdroju trwały.
I to jest Maciej Balcar, jest autorem oczywiście tekstu.
Będziemy organizować te imprezy, powtarzać takie, takie wydarzenia.
Do muzyki potrzebował pomocy, ale też oczywiście z muzyce brał jak najbardziej udział.
Będziemy zapraszać różne zespoły, tak żeby każdy znalazł tu coś ciekawego dla siebie.
Bym to powiedział.
Fantastyczny. Bardzo głośno, ale takie rzeczy lubię.
Czyli tej epoce P R L.
Dlatego bardzo, bardzo, bardzo elegancko.
To będą wiedzieć, o co chodzi, a ja głośno tego nie powiem.
W Latoszynie Zdroju odbywają się fajne imprezy, wspaniałe. Ludzie są zadowoleni, pragną tego, oczekują. Ktoś tam nie wie, to się nieraz pytają, kiedy co będzie, jaki zespół. Bardzo lubią te sobotnie dancingi, te koncerty w niedzielę. Także myślę, że to dla naszej społeczności to jest bardzo fajnie, że tak wszyscy integrują i, i możemy się spotkać. I myślę, że tak dobrze to rokuje na przyszłość. Coraz więcej ludzi przychodzi i wszyscy są zadowoleni.
Oczywiście jak najbardziej zapraszamy do Latoszyna, tu zawsze coś się dzieje.
Wszystkich. Piosenka Macieja.
Koncerty, występy, potańcówki, pikniki i inne atrakcje Gmina Dębica oraz Latoszyn Zdrój co weekend zapraszają na ciekawe imprezy. Mieszkańcy polubili muzyczne popołudnia w uzdrowisku.
Raz, dwa, trzy, jedziemy!
Ale w koło jest wesoło, człowiek pracy łopa co, puste pole to to to, chłop zatrania, ale jazz, kornik kryje dziurę w drzewie, elektronik kradnie w tebie, a chłop pije, ale jazz.